Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny filmik, dwudziesty trzeci Vlogas. Vlogas? Vlogmas, dwudziesty trzeci Vlogmas. E, widzimy się jeszcze dzisiaj, jutro i pojutrze. Tak, u mnie będzie dwadzieścia pięć dni, ponieważ mam dwa kalendarze, które mają po dwadzieścia pięć okienek, także stwierdziłam, że zrobię dwadzieścia pięć dni. E, szczególnie, że niektóre z Was mi pisały, że chętnie obejrzą, e, dwudziestego piątego jakiś filmik, e, bo wstajecie zazwyczaj wcześniej niż reszta Waszej rodziny i że chętnie rano przy kawce byście sobie coś obejrzały. Także dla tych osób, które chcą, które mają ochotę, e, zapraszam i na jutro, i na pojutrze, bo będzie tutaj filmików do dwudziestego piątego grudnia. Mam nadzieję, że wpadniecie. E, słuchajcie, wczoraj przyszedł ten zegarek, e, o godzinie chyba siódmej. Już miałam się iść kąpać i mówić do André, żeby po prostu pilnował drzwi, e, ale nagle zadzwonił i jest. Zobaczcie. Jest po prostu przepiękny. Jeszcze od... Jeszcze czekajcie, bo nie wiem, czy to widać. Na razie mam... A nie widać. Może zrobię wam osobny filmik, jak trochę go położyłam. Mam ustawionego Busterka na, em, na ekranie. Mówiłam mamie, że jutro postaram się zrobić zdjęcie Maxa, Mili i Bustera, żeby mieć ich trójkę tutaj, ale zobaczymy, jak mi się to uda. E, I wyrobiłam wczoraj ciasto na pierniki. E, dwadzieścia cztery godziny musi od-, odstać w lodówce, także sobie stoi. E, jak skończę dla Was nagrywać, to, e, zrobię sobie lukier, bo lukier musi dwie godziny mi odstać, także akurat wszystko się, e, na siebie nałoży. Nie wiem, czy to światło jest dobre, przed chwilą było inne, teraz jest inne. E, Buster mnie obudził o siódmej rano, ale noc ładnie przespał, bo się z nim ba-, bawiłam, także spoko. Wypuściłam go, wybiegał się tak dalej i ja już nie mogłam spać. Także wzięłam się za sprzątanie, umyłam podłogi, wiecie, odkurzyłam. Oczywiście moja podłoga, e, jak się wchodzi, znowu jest cała uwalona, bo po prostu ona jest biała. Także jest, jest... Bastuś! Dlatego szukam właśnie robota, e, który z, em, odkurza i myje w jednym czasie. Także patrzę, patrzę, szukam, tylko mało tego czasu na tego szukania. Ale Olga też szuka, bo Olga, moja kumpela, która dała mi te prezenty, też, e, też chce. Także obie patrzymy. Poczekajcie, <laughs> słyszycie Bustera?
Może ja światło zmienię, bo mnie denerwuje. O, to chyba będzie lepsze, co? Tak, bo nie jestem taka biała. <laughs> Dobra. I co? No i sprzątałam, sprzątałam, słuchajcie, sprzątałam do godziny czternastej praktycznie. E, nie sprzątałam jakoś mega szybko, w międzyczasie miałam maseczkę nałożoną i tak dalej. E, wszystkie kosmetyki sobie posegregowałam. E, myślę, że wam, wam to pokażę w ogóle w osobnym filmiku. E, jeżeli chodzi, poniszczyłam kalendarze adwentowe, e, w sensie z tych, których nie będę zatrzymywać, czyli te pudełeczka. Pudełeczka, które zostały, leżą po prostu pod choinką, e, bo jutro mamy recycling, czyli jutro zabierają ten kosz em, z rzeczami, właśnie z pudełkami, a miałam miejsce tak, że chciałam, wiecie, pozbyć się tego, e, więc które kalendarze mogłam, rozwaliłam, zostawiłam tylko pudełka. E, leave it. A, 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 down. Good boy, down. E, bo no, chcę się tego pozbyć. Jeżeli chodzi o kalendarze adwentowe, zostawiam sobie oczywiście szafę z Glossy Box, bo jest po prostu przepiękna, ona jest tak otwierana super na kosmetyki. Buster, no. I właśnie mam w jednej szufladce na przykład shower gel, w drugiej mam scruby, w trzeciej sobie chyba dam kremy do rąk. E, użyłam starych pudełeczek Look Fantastic na e, różne inne rzeczy i wszystko ładnie mam uporządkowane. Uporządkowałam też jakieś poprzednie pudełka z beauty boxów, które rzucałam w kąt. Mam pełne pudełko dla Was rzeczy do rozdania. Skompletowałam dla mamy Andre wszystko. Oczywiście wszystko Wam ponagrywam, także zobaczycie. E, także miałam bardzo produktywny dzień. E, jak tylko skończyłam, e, wzięłam... E, w sumie zostało nam odkurzenie, ale to Andre musi zrobić. I nasza sypialnia, ale tam nie ma tego dużo, ale to też jest jego robota. Ja zanim wyszliśmy, wrzuciłam jedno pranie, zaraz Andre pójdzie je wrzucić do suszarki, a, a ja wpuszczę drugie pranie, bo dużo się tego uzbierało. No i właśnie jak tylko skończyliśmy sprzątać, skończyłam sprzątać, pojechałam z Andre i z Busterem do Bedford, wyszalał się, tyle psów spotkaliśmy, słuchajcie, że on już w połowie drogi ledwo chodził, bo wszystkie były bez smyczy, także z każdym mógł się wyganiać. Po drodze wstąpiłam sobie do Costy, a jeszcze w międzyczasie napisała do mnie koleżanka Basia, że przygotowała dla mnie sernika, makowca, bigos, uszka i andruta i wszystko to sobie odebrałam. Także Basia, dziękuję Ci bardzo serdecznie. Będzie, będzie jedzonko, wszystko przyszykowane przez nią. I dostałam też dzisiaj dwie piękne karteczki, słuchajcie. Pierwsza od Agnieszki z kanału Miss Agi, wszyscy znają Miss Agi, jak to nie zna, to musi poznać. Po prostu dziewczyna tak opowiada o perfumach, że sobie nie zdajecie nawet sprawy. Ma dobre serce, super rodzinę, wszystko w ogóle super, także zapraszam. I zobaczcie, kolejna, w ogóle ta koperta, słuchajcie, mnie rozwaliła, bo jest napisane um, Merry Christmas Sylwia, Andre i Buster. I ta naklejka, kochana, to jest po prostu dla mnie petarda, że <laughs> znalazłaś po prostu, e, że znalazłaś taką naklejkę pieska. A o kim mówię? Mówię o Klaudii z kanału, e, poczekajcie, bo muszę zacząć, że nie, nie popsuć nic. Słodki smak pasji. Boże, jak ta dziewczyna, słuchajcie, e, piecze, gotuje w ogóle, też musicie do niej wpaść. Zobaczcie w ogóle, jaką piękną kartkę e, wysłała. I z cudną, świetną wkładką, z rzeczami, których nie miałam. Słuchajcie, jest to firmy w ogóle, których nie znam, także mnie to, mnie to mega cieszy.
Mamy opaskę na, mm, opaskę, maskę na usta, która oczywiście jest mi w ogóle nieznana. Mamy tutaj jakąś bubble mask, jakąś crazy cactus, mega fajna, mega, nie wiem, czy to będzie widać. I płatki pod oczy. Wszystko z jakiejś firmy C V, nie znam, ale e, mega się cieszę. Także dziękuję, kochana, że dzięki Tobie będę miała okazję wypróbować jakieś nowe marki. E, na samym początku e, widzieliście, gdzie mam ułożone karteczki od Was. E, rodzice e, Andry nam wrzucili dzisiaj kartkę jedną, chociaż nie wiem po co, bo zaraz mają do nas przyjść. E, ale też e, cały, cali, wszyscy przyjaciele rodziny e, też nam po prostu przysłali karteczki i ta większa e, część karteczek jest od nich. Dobra, kończę, bo tak, chcę Wam e, szybko pokazać rzeczy, które już zużyłam przez ostatnie dwa tygodnie, trzy tygodnie w sumie. E, nie tylko z kalendarzy adwentowych, ale też w międzyczasie, które zużywałam. Takie mini denko w środku, e, ale nie wiem, od czego zacząć. Może już gubię ostrość znowu, także może się przesunę zaraz. Nie wiem, poczekajcie, jak zobaczę? Nie, już jest chyba ok, tak? Dobra, jest ok. Może najpierw sobie szybko, bardzo szybko Wam pokażę. E, nie, może się przesunę jednak, poczekajcie. Dobra, przeniosłam się w tą stronę, żeby po prostu nam tutaj nic nie migało. E, słuchajcie, zużyłam sól, ja o tej soli mówiłam dużo razy, używałam i niebieskich, i pomarańczowych, to e, ostatnio mi tato przywiózł z Polski, ona tutaj leżała z boku. Jak sprzątałam, żeby zrobić miejsce na choinkę, to znalazłam, także zużyłam. E, dezodorant kolejny, Nivea, u mnie e, bez zmian, zawsze ten sam. E, zużyłam, słuchajcie, ten e, płyn do kąpieli z Home Bargains. On jest super, robi dużo bąbelków, e, ładnie pachnie, e, mi się bardzo podoba i jestem jak najbardziej na tak i będę je e, kupować. E, słuchajcie, zużyłam odżywkę. Pamiętacie, miałam tego doktor Sante, um, tylko że miałam nie z bambusa, tylko z marihuaną i tragiczne dla moich włosów były. Ta nie była taka zła. Może nie warta swoich czterech funtów za odżywkę i cztery za szampon, ale zdecydowanie lepsza od tej serii z marihuaną. Po tych miałam fajne włosy i nie żałuję, że akurat ten kupiłam w porównaniu z tym e, tamtym, także jestem jak najbardziej na tak. E, teraz przejdźmy sobie Molton Brown, zużyłam z kalendarza adwentowego. Cudnie pachniał, fajnie nawilżał skórę, nic dodać, nic ująć. Kolejną rzeczą to jest Rituals, była to pianka do mycia. Cudownie pachniała, cudownie nawilżała moje ciało, cudownie pachniało moje ciało po. E, szczerze Wam powiem, nawet nie chciałam nakładać żadnego um, body cream ani nic takiego, bo tak cudnie pachniało. Także Rituals jestem bardzo zadowolona. E, kolejną rzeczą, którą zużyłam, to jest Crazy Color. Ja używam tylko i wyłącznie teraz tych farb na farbowanie moich włosów. I właśnie jak skończę nagrywać, muszę sobie zamówić kolejne pudełko, e, bo na Amazonie cztery chyba te farby kosztują chyba piętnaście, a jak pójdziecie do Superdruga, to jedna kosztuje szóstkę. Także jest dość spora różnica.
Ja o nich wiem od Oli, także Ola, dziękuję, że mi powiedziałaś. Bee Beauty, kolejna sól, którą zużyłam, też z Polski. Pisałyście mi, że ona jest bardzo tania i powiem Wam, że fajna, barwi wodę i jestem na tak. Kolejną rzeczą to jest, słuchajcie, Mine i jest to Face and Body Mist i to był taki e, ogórkowy mm, spray do twarzy, w którym się zakochałam. E, ja sobie teraz nie wyobrażam nie spryskać czymś rano twarzy. Jeżeli chodzi o to, w lato myślę będzie działało cudownie, żeby nas odświeżyć, a znowu w zimie on działał na mnie bardzo pobudzająco, czyli jak byłam taka, wiecie, zamroczona, zmęczona, psikałam sobie tym twarz i naprawdę czułam się od razu dużo bardziej pobudzona. Także jak najbardziej Wam polecam. Ja mam kolejny e, ogórkowy e, z jakiegoś pudełka, e, więc mam go i teraz mam jeszcze ten Elemis spray do twarzy, także używam ich, ich obu. O, świeczkę znalazłam przez przypadek. E, kolejne e, dwie sole, które zużyłam z tych czterech. E, pięknie pachną, niestety mała ich pojemność jest w środku, więc kiedy wsypiemy te sole do wanny, nie robią zupełnie nic, ani no nic, nic. Także ja ich ogólnie nie polecam. Nie wiem, dlaczego znowu gubię ostrość, skoro odsunęłam się od światła. Kolejną rzeczą to był Calm Aromatherapy. To był żel pod prysznic, który dostałam w Mark and Spencerze. Bardzo średni, dla mnie po prostu się nie podobał zapach. Był to bardziej zapach taki męski albo dla starszej osoby, bym powiedziała. Także zużyłam, bo ja nie lubię takich rzeczy wywalać, a był bardzo drogi. E, także jest, ale nie kupiłabym go. Kolejna rzecz to jest rzecz, w której się zakochałam i na pewno kupię. Na pewno kupię w pełnowymiarowym rozmiarze. Jest to coś, o czym już wspominałam u mnie na kanale. Jest to Rituals, jest to pianka, e, którą dajemy po kąpieli. A, mega wydajna. Słuchajcie, ta pojemność mi starczyła chyba na dziesięć, jak nie więcej razy, a ja tego cielska mam. E, pięknie pachniało, pięknie nawilżało tą skórę, no po prostu petarda. Jeden z najlepszych produktów w roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i to Wam mówię z ręką na sercu. E, także muszę sobie to, e, zostawię sobie to tu na boku, słuchajcie, żeby nie zapomnieć tego zamówić. I teraz, e, słuchajcie, e, Elizabeth Arden. Pamiętacie to serum, które dostałam w kalendarzu adwentowym? W tej ilości. Powiem Wam, że starczyło na parę razy, ale jest bardzo średnie. Jest, myślę, że to takie quality funciaka, bym powiedziała, bo mam inne sera, które są tańsze, które są droższe i wszystkie są lepsze od tego. Także ja pokażę Wam jeszcze raz, które to dokładnie jest. Ja jestem z niego niezadowolona i go nie polecam, jeżeli chodzi o moją osobę oczywiście. Parę masek zużyłam, a nie, jeszcze dwie sole, słuchajcie, dwie sole czterysta siedemnaście, które miałam w pudełkach Glossy Box. E, nie pachniały, nic nie robiły, ale były, także miałam takie mentalne uczucie, że mam sole. E, dzisiaj, słuchajcie, użyłam sobie opask-, e, maski na twarz Reindeer, bardzo fajna opaska, opaska, maska, nawilżyła mi skórę, także fajnie, podobało mi się nadruk i, i w ogóle mi się podobała. E, słuchajcie, Ted Baker, bardzo fajna, nawilżająca maska, pięknie pachniała, także jestem na tak.
I teraz ta Hydra Solution. E, bardzo fajna maska też. One są bardzo drogie, chyba jak patrzyłam siedem osiem funtów. Nie dałabym tyle za tą maskę, uważam, że te maski z funciaka robią dokładnie tą samą robotę. Ale fajnie, że mogłam to przetestować, bo sama osobiście nie kupiłabym tej maski, a mając ją w kalendarzu adwentowym, mogłam, miałam taką okazję. Także tyle tylko rzeczy, słuchajcie, żeby po prostu nie trzymać e, tego na, na święta. I parę e, rzeczy jeszcze jak uzbieram w międzyczasie, to po prostu co któryś filmik Wam pokażę e, parę rzeczy. Dobra, i teraz już przechodźmy do kalendarzy adwentowych i będę kończyć. Oczywiście jak mi wyjdą pierniki, to Wam nagram i pokażę w jutrzejszym vlogu. Najpierw zobaczmy sobie z rzeczy, które już otworzyłam. I słuchajcie, z Teda Bakera mamy czarną świeczkę, piękną, elegancką czarną świeczkę, która będzie pasować mi do mojej łazienki, która właśnie tam wyląduje. Po prostu w łazience przy tej dużej czarnej świecy, e, którą mieliśmy, kupiliśmy na początku. Także fajnie. I znowu gubię ostrość, także przepraszam. E, w kalendarzu Mark and Spencera, słuchajcie, mamy e, krem na noc z firmy Absolute. Czekajcie, bo muszę coś zrobić, żeby... O! No nie wiem. Słuchajcie, ja już się zaczynam denerwować. Nie chcę się znowu włączać. Nie wiem, od czego teraz to... Może w tą stronę? Może mam posprzątane. Lepiej? Poczekajcie. Ok, wytarłam e, lens, e, może będzie lepiej. Także Mark and Spencer jest to krem na noc. Mało, ale spokojnie mi starczy, nie potrzebuję większego, także cieszę się bardzo. Jeżeli chodzi o Kate Kingston, mamy kremik do rąk. Super, cieszę się bardzo z niego. Jak wiecie, ja kremy jestem bardzo na tak. A w Yankee mieliśmy dzisiaj małą świeczuszkę. Także jest raz, dwa, trzy, cztery. A w Rituals mieliśmy coś, na co czekałam od samego początku, ale miałam pewność, że to było w dwudziestym piątym okienku, a mianowicie jest to zapach. Jest to zapach, po prostu przepiękny zapach i się mega cieszę, że będę mogła go już teraz wypróbować, ponieważ, tak jak mówię, już teraz są promocje w Rituals, bo byłam wczoraj, e, Boże, wczoraj, jak byliśmy w Milton w sobotę, to mają sklep, teraz otworzyli Ritualsa i właśnie były, ale mówię do Andre, poczekamy jeszcze do dwudziestego szóstego, bo będą jeszcze większe. Poza tym chcę zobaczyć, jak te pałeczki się sprawdzają, bo jak wiecie, nie mogę znaleźć idealnych patyczków dla siebie, także liczę na to, że to będą te. Na razie sobie je odstawię tutaj. No nie wiem, nie wiem dlaczego tracę ostrość. Bardzo, bardzo Was za to przepraszam. Po prostu widzicie mnie jak za mgłą. Poczekajcie, jeszcze raz. Słuchajcie, ostatnie podejście, bo się zaraz zdenerwuję, przysięgam Wam. Dobra, szybko kalendarze, których jeszcze nie widzieliśmy. Dwudziestka trójka z Glossy Box. Jezu, ile ja muszę się nałowić w tych Glossy Box. Chyba wiem, jaka to jest firma, bo oni mają takie malutkie e, szminki. Jest to lipstick, słuchajcie. Zobaczmy jaki. To jest napisane Peel Me, ale jak mam to... O Boże, jest przepiękny, jest ładniutki, tylko jak mam tą nakle- naklejkę, wiecie, zedrzeć? Poczekajcie. Nie patrzcie, co robię. O, i już tracę ostrość, nie będę się znowu łączyć, bo już się zaczynam teraz denerwować.
Delikatny, taki delikat, o, delikatny kolor, taki ciałowy bardzo. Bardzo, um, on nie jest brązowy, on bardziej wpada w taką brzoskwinkę, także jestem ciekawa, jak on będzie u mnie na ustach e, się sprawdzał. Śliczna, e, mała szmineczka do torebeczki na jakąś noc. Będzie jak ulał. dwadzieścia trzy ASOS. Uuu, co to jest? Uuu, co my tu mamy? Iconic London. Jest to paletka do oczu, słuchajcie. U, jakie piękne brązy, zobaczcie. Widzicie to? Nie, no nie widać, bo przecież tu wszystko jest beznadziejne w tym domu, no. Może wam tak pokażę. Mnie te, tem... Zobaczcie. Wow. O Jezu, zobaczcie, chyba się nią jutro pomaluję. Patrzcie. Przepiękne. Jestem, no powiem wam, ASOS bardzo mi się podoba. Bardzo ciężko schodzi i jeszcze popatrzcie, jak sobie rozmazałam. Tak naprawdę mogę go czasem użyć jako zwykłego, e, nawet tutaj, wiecie, na biust, żeby mi się świecił. No piękny. Piękny. Zachwycona tym jestem. Zachwycona. dwadzieścia trzy z Latest in Beauty. Pewnie będzie jakiś kremik, bo jest w takiej, wiecie, buteleczce. Nie wiem, co tam Andrzej robi. Coś sprząta. A wyciera podłogę. No, bo tak właśnie jest. Ja wytarłam podłogę, a ona jest zaraz brudna. E... I mamy tutaj coś, znowu jakaś nowa firma. Blueberry Siberica. O Jezu, jakiś profesjonalna pisze. Professional Blueberry Siberica. E, jest to dziko rosnąca blueberry. E, o, słuchajcie, jest to kremowa maska na noc. Face Cream Mask Overnight Review. Tylko czy mamy to zostawić? Tak, czyli to jest maska, która jest stosowana jako krem, bo po prostu dajemy na, ją na noc i nie zm-, zmywamy. E, powiem Wam jak zapach, myślę, że będzie cudownym zapachem. Także fajnie, jestem bardzo zadowolona, słuchajcie. E, dwadzieścia trzy nordycka pielęgnacja. Nordycka e, pielęgnacja została posegregowana zupełnie inaczej. Ma swoją osobną półeczkę. O, dziękuję. Perfect. That's perfect. Okej. O, maska, żelowa maska. Mega się cieszę. Także w styczniu już będę używać. Kocham Cię, pa. E, I w dwudziestej trzeciej mamy Avant. No tak, musieli podwyższyć cenę e, tego. O, ale tu jest akurat Avant, e, co mi się podoba. Myślę, że to będzie mój ulubiony produkt z Avantu, bo jest to, słuchajcie, balsam do rąk. Fajnie. E, także wiem, że on nie kosztuje te pięćdziesiąt funtów, które pewnie gdzieś tam tyle według strony kosztuje, ale Fajnie, że nie jest to kolejny um, krem na dzień, czy krem na noc, czy krem nie wiem jaki, ale jak, o Jezu, jaki fajny. Uuu, powiem Wam, wow. Wow. Wiecie, że ja się znam na kremach, bo ja kocham te kremy i już mogę Wam po... O Jezus, ja mam, e, mam tak cudne ręce, że to jest po prostu petarda dla mnie. Petarda ten krem. Jestem zachwycona tym dniem. I dwudziesty trzeci z tej części kalendarza Glossy Box i też pójdzie do kosza. Uuu, to jest coś, co nie znam. Słuchajcie, jest to e, w postaci żelu, e, jest to potrójna akcja usuwania makijażu z oczu. Bardzo jestem ciekawa, z witaminą C i zieloną herbatą. Produkt sto pięćdziesiąt mililitrów. Także mega jestem zaskoczona, bo są nowe produkty w tym kalendarzu. Fajne jest to, że nie, nie powielają tego samego kalendarza, który był rok temu i dwa lata temu. Bardzo mi się to podoba. I powiem Wam, że dzisiaj jest bardzo dobry dzień. Bardzo, bardzo, bardzo dobry dzień, bo jest mi bardzo ciężko wygrać, wygrać. Poczekajcie, muszę sobie usiąść inaczej. Jest mi, i może Was troszeczkę opuszczę. Jest mi bardzo ciężko wybrać produkt najgorszy, bo oczywiście nie może to być świeczka. E, bo wszystko mi się naprawdę, tak naprawdę mi się wszystko podoba, nic mnie nie rozczarowało. E, także ja nie wiem, co ja mam wybrać. Niech będzie, że wybiorę... Okej, na, e, krem na noc, e, tylko dlatego, że ma najmniejszą pojemność i mam dużo kremów na noc, po prostu. E, ale teraz <laughs> będzie gorsza, gorszy problem ze znalezieniem najlepszego produktu. Bo powiem Wam, że mega, mega fajny jest ten krem do rąk. E, ja po prostu czuję, jak moja ręka jest nawilżona. E, mega fajna jest ta maska z nordyckiej pielęgnacji. Znowu straciłam ostrość, wiem, trudno. Jezus, no i ten, słuchajcie, ta maska Wild Blueberry jest cudna. No po prostu wow. Ale mega mi się podoba ta paletka też. I ta szminka jest taka piękna. Mm, poczekajcie, nie wiem, może tam siądziemy. Bastuś, jak ostrość? Czekaj, zobaczymy, jak tam ostrość. Co? Szukamy ostrości. O, może teraz mnie będzie widać, nie? Bastuś. E, naprawdę jest mi ciężko, słuchajcie, wybrać e, najlepszy... E, kto mi pisze? Najlepszy e, produkt. Jeszcze te pałeczki są. Dobra, niech będą pałeczki, słuchajcie. Pałeczki wybieram tylko z tego powodu, o, może już mogę do Was iść, e, że e, szukam moich idealnych pałeczek właśnie w tym momencie. E, są to bardzo drogie pałeczki, one kosztują chyba dwadzieścia pięć funtów w sklepie Rituals, jak się nie mylę. E, także niech będzie, że to są pałeczki, bo to jest pierwsza, na te wszystkie kalendarze jest to jedna rzecz inna od wszystkich, także niech będzie, że to będą pałeczki. Zachwycona jestem dzisiejszym dniem. E, I co? I jutro już dwudziestego czwartego grudnia. Jutro zakupy mnie czekają, zaraz pieczenie pierniczków, może zrobię jeszcze drugie ciasto, tylko nie wiem, czy mam wszystkie mm, Wszystkie, jak to się mówi? Bastuś, jak to się mówi? Wszystkie rzeczy do zrobienia tego ciasta, ale mam takiego powera, że najwyżej przejdę się tutaj do sklepu, do Tesco, jeżeli to będzie rzecz na przykład, którą mogę dostać w Tesco. E, więc kończę, będę składać tego vloga, puszczę go troszeczkę później. Zobaczmy sobie, jak tam nasze wyświetlenia, bo zbliżamy się do końca mojego ustalenia, mojego marzenia grudniowego o dwustu wyświetleniach każdego filmiku. Póki co do dwudziestego pierwszego dnia, czyli do filmiku wczorajszego, mam każdy filmik ponad dwieście. Widzę dwieście pięćdziesiąt, dwieście trzydzieści cztery, dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści. Także ostatni ma sto sześćdziesiąt sześć, ale myślę, że on urośnie, bo tak samo wczoraj jak Wam nagrywałam, to mówiłam, że ten dzień dwudziesty... Wczoraj jak nagrywałam dwudziesty pierwszy, to był... Nie, dwudziesty drugi, to był dwudziesty pierwszy, też nie miał dwustu, a jednak się zrobiło. Także myślę, że, że będzie ok. Dobra, e, kończę, spadam. Trzymajcie kciuki, żeby mi wyszły pierniki. Dajcie znać, co myślicie o dzisiejszych kalendarzach i widzę się z Wami jutro. Pa, pa!